Cześć, witajcie na kanale Książkodzieje. Dziś pora na TBR. Ale chciałbym, żeby ten TBR był poprowadzony w trochę inny sposób. Może nie tyle poprowadzony, ale chciałbym, żeby on troszeczkę inaczej wyglądał. Podczas nagrywania bodajże podsumowania miesiąca właśnie wpadłem na pomysł, żeby nagrać ten TBR w taki inny sposób i miał on się pojawić jako TBR na marzec, ale wypadły mi inne filmy, które chciałem nagrać, które właśnie Marta też tam mi proponowała, żebym nagrał. Także ten TBR przesunął się i dopiero teraz będzie TBR na kwiecień. Ale na czym miałoby to polegać? Więc już tłumaczę. Wybrałem sobie 8 książek, które chcę przeczytać i są to książki mniej więcej wybrane po połowie z takiej kupki książek, listy książek, które chcę przeczytać, ale odwlekam to czytanie w czasie dość długo i pojawią się tu też takie książki, które chcę przeczytać i są to takie nowości, książki nowe, które poznałem niedawno i właśnie też chcę je przeczytać. No i spośród tych książek Marta jakby je poparowała i wy będziecie wybierać po jednej książce z takiej pary. Także głosujcie, wybierajcie. Jeśli ktoś nie będzie kojarzył książki, czy też nie znał fabuły danej książki, no to ja tutaj fabułę będę przedstawiał, także wybierajcie po prostu po lepszej fabule. Dobra, a więc lecimy z pierwszą parą, którą będzie Zakon Drzewa Pomarańczy kontra Niewidzialne Życie Addie LaRue. Co do pierwszej pozycji, no to ja już miałem z nią bliższe spotkanie, no bo zacząłem ją czytać i prawdę mówiąc nie wiem czemu porzuciłem. Marta zresztą też, chociaż Marta chyba przeczytała pierwszy tom, a nie zaczęła drugiego. W ogóle z Samanthą Shannon mieliśmy bliższe spotkanie na targach książki w Krakowie, gdzie było naprawdę świetnie. No i wtedy mieliśmy taką jakby fazę troszeczkę na tą autorkę po przeczytaniu Czasu Żniw, który jest świetny. No i jakoś to tak troszeczkę chyba ucichło, ostygnęliśmy. No i jakby nie wiem, ale ta historia mi się podobała, w miarę przynajmniej, chociaż ja też dużo tego pierwszego tomu nie przeczytałem. W tej książce mamy jakby takie dwie historie. Historię Ijad, która jest obrończynią królowej Ines. Ona ją właśnie chroni przed wszelakiego rodzaju trucicielami, zabójcami, skrytobójcami i innymi rzeczami, które właśnie królowej mogą zagrażać. Oraz historię Tanet, która stoi przed swoim takim no, ważnym egzaminem w swoim życiu, dzięki któremu będzie mogła spełniać swoje marzenie, zostając jeźdźcem smoków. Co do tej drugiej książki, no to ja lubię podążać za nowościami, a ta książka do tego była dość mocno nagłaśniana, więc myślę, że Dużo osób o niej słyszało. Ja też słyszałem i słyszałem o niej dobre opinie, zresztą fantastyka, więc w moim guście czytelniczym, więc stwierdziłem, okej, ja też to chcę przeczytać. Mamy tutaj historię tytułowej bohaterki, która ucieka przed swoim ślubem i zawiera pakt z diabłem. No, ten pakt nie jest dla niej zbyt dobry, bo Eddie może żyć wiecznie, ale jest tu warunek, nikt w tym wiecznym życiu jej nie zapamięta. Dziewczyna jakoś chce sobie ułożyć to życie, ale w razie W, jakby jej się znudziło, no to przychodzi do niej co roku w dniu jej urodzin pewien tajemniczy Lutz i pyta, czy aby na pewno nie chce już mu oddać tej duszy. No, dziewczyna raczej się tu nie zgadza, ponieważ wywnioskowałem to, spotyka pewnego mężczyznę kilkaset lat później, który, jak się okazuje, zapamiętuje ją. No i tutaj życie naszej bohaterki wywraca się do góry nogami, nie wiem, czy tak mogę powiedzieć, no ale się po prostu zmienia. Kolejnymi książkami, które Marta sparowała, będzie Przekleństwo Soni oraz Cień i Kość. Co do pierwszej książki, to spodobała mi się okładka. I tak jest przysłowie, czy też powiedzenie, nie oceniaj książki po okładce, ale ja nie oceniam, tylko wybieram, więc tak. Poza tym, no, mimo że ta książka ma dość niską ocenę na Lubimy Czytać i opinie są bardzo podzielone, bo są naprawdę niskie i naprawdę wysokie, to postanowiłem, że ja też sprawdzę, zobaczymy co to, bo historia wydaje się naprawdę ciekawa. Bohaterka w tej książce jest auroczułą, czyli osobą, która potrafi wyczuwać emocje żywych istot. Dar tej naszej głównej bohaterki był jednak ukrywany i mimo że ona wiedziała, że takowy posiada, no to jakby tak nie umiała się nim za bardzo posługiwać, aż do czasu, kiedy doszło do pożaru klasztoru, w którym nasza właśnie bohaterka mieszkała i żyła. Dziewczyna trafia na dwór, gdzie szybko staje się dość ważną osobą dla władz, staje się dla nich takim, powiedzmy, skanerem, który skanuje gości i poddanych, czy aby na pewno nie mają jakichś złych zamiarów. Ma tam też pewnego przyjaciela, który podobno wtajemnicza ją w jakiś spisek, a w ogóle to w tym kraju dzieje się dość niedobrze i dziewczyna później będzie musiała stanąć przed wyborem, komu zaufać i jak wykorzystać swój dar, żeby wpłynąć na losy tego imperium. Co do książki Cień i Kość, no to tu się przyznam, najpierw poznałem serial. Chociaż nie tyle poznałem, bo go nie oglądałem, ale dużo osób się wypowiadało na temat właśnie tego serialu na Netflixie i stwierdziłem, że ja też będę chciał go obejrzeć, ale jak się dowiedziałem, że jest książka, a ja wyznaję zasadę książka, a później film, w tym przypadku serial, więc najpierw przeczytamy, a później będziemy oglądać. Alina żołnierka jest pogodzona z tym, że jej pierwsza wyprawa do Fałdy Cienia, takiego niebezpiecznego, mrocznego miejsca, gdzie panują potwory, może się okazać jej ostatnią.
I gdy podczas tej wyprawy jej pułk zostaje zaatakowany, nagle w Alinie budzi się taka magiczna moc, o której dziewczyna nie miała zielonego pojęcia. Później trafia na dwór, gdzie przechodzi różne treningi, dowiaduje się co nieco, a na koniec dokonuje pewnego niebezpiecznego odkrycia, które może zaszkodzić nie tylko wszystkiemu temu, co kocha, ale również wpłynąć na dalsze losy królestwa. Ostatnio jak oglądałem serial na Netflixie i czytałem książkę, to okazało się, że serial był lepszy. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku, ale historia wydaje mi się naprawdę ciekawa, więc myślę, że będę to czytał naprawdę z zaciekawieniem. Kolejną książkową parą, która będzie walczyła ze sobą o miejsce, która zostanie pierwsza z nich przeczytana, będzie Wybrana oraz Przeklęta. Co do Wybranej, to od tej autorki czytałem Moc Srebra i ta książka była naprawdę fajna i zaraz po przeczytaniu miałem czytać Wybraną, ale jak widać nie wyszło, także będziemy to nadrabiać. Mam nadzieję, że ta książka będzie równie fajna co tamta, a zapowiada się też ciekawie. Główna bohaterka mieszka w Polni, znajdującej się obok Rusi, która jest naprawdę piękna, jednak jest tam pewne miejsce, bór, który skrywa w sobie złowrogie moce, stwory i mieszkańcy doliny muszą się przed tymi stworami bronić. Jakby to powiedzieć, korzystają z usług pewnego czarodzieja, który nazywa się Smokiem. No i ten czarodziej jakby chroni tą wioskę, tych ludzi przed tym borem. No, jednak nie robi tego z dobrej woli. Co 10 lat wioska musi mu zapłacić, jednak tą zapłatą nie są pieniądze, a młode dziewczyny 17-letnie, tak, czarodziej wybiera sobie co 10 lat jedną 17-letnią dziewczynę, którą zabiera do swojej wieży i ta dziewczyna ma mu tam usługiwać. No, ciekawie, ciekawie, nie powiem. Polnia, Rusia to chyba nasze okolice. Zobaczymy. Na poprzedniej pozycji od tej autorki się nie zawiodłem, także mam nadzieję, że na tej również. Przeklęta, co do tej książki, to wybrałem ją, nie wiem dlaczego. Tak, chciałem ją przeczytać. Okładka mi się trochę podoba, klimaty, Król Artur i tak dalej, Rycerze Okrągłego Stołu, przynajmniej z tym mi się to kojarzy. Myślę, że może być naprawdę ciekawie. Zresztą znowu mamy tutaj Netflixa, więc w razie czego możemy sobie znów coś obejrzeć. Trafiamy tutaj do pradawnej krainy druidów, która jest pustoszona przez czerwonych paladynów, taką nową wiarę. Główna bohaterka jest uważana za przeklętą, bo w dzieciństwie została zaatakowana przez demona, no i właśnie przez to tak ją nazywają. No i też raczej nie jest osobą lubianą w swojej wiosce, dlatego postanawia ją opuścić. Jednak nie zdążyła, jej wioska została zaatakowana przez właśnie tych całych paladynów.
Matka też dziewczynie daje pewien pakuneczek, rzecz, którą ma dostarczyć czarodziejowi Merlinowi. No jednak jak tego dokonać? Trzeba go odnaleźć. Tutaj przychodzą z pomocą wysłannicy Artura. No i wraz z nimi dziewczyna podróżuje i szuka takiego swojego przeznaczenia. Jak pierwszy raz zapoznałem się z fabułą tej książki, to miałem takie wrażenie, że będzie tu całkiem ciekawie, ale będzie całkiem spokojnie, także zobaczymy, chociaż też można by wnioskować, że może się tu jednak dużo dziać, ale zobaczymy, jak przeczytam. Kolejne dwie książki, które ze sobą będą walczyły, czwarta para, czyli ostatnia, będą Wybrańcy oraz Nowy Świat. Co do Wybrańców, no to powiem Wam, że z Weroniką Roth już się spotkałem z Niezgodną. To była świetna książka, beczałem przy niej, śmiałem się, świetna historia. Mam nadzieję, że Wybrańcy również tacy będą, zobaczymy. Główni bohaterowie, tytułowi Wybrani, zostali wybrani, żeby ocalić świat przed Mrocznym. Tak, to jest imię antagonisty. I to nie jest końcówka książki, tylko początek. I to mnie w tej książce właśnie ciekawi, jak tutaj autorka przedstawiła tą sytuację tych bohaterów, skoro oni już są jakby po tej swojej życiowej, niebezpiecznej przygodzie. Co oni robią? Nie wiem. Czy oni są w ogóle jeszcze w tym świecie potrzebni? Nie wiem, może powinienem się tu jeszcze bardziej wgłębić w tą fabułę, dowiedzieć się co nieco o tej książce, ale nie chciałem. Chcę, żeby to była dla mnie taka niespodzianka. Ale jak książka będzie równie dobra, co Niezgodna, no to to będzie kolejna książka, w której będę zakochany. Co do Nowego Świtu, no to na tą książkę wpadłem podczas szukania jakichś książek science fiction. Tak, miałem taką ochotkę przeczytać kilka książek z tego gatunku. I powiedzmy, jak na razie nie jestem zbytnio zadowolony, zobaczymy jak po tej książce. Ale ta książka zapowiada się całkowicie inaczej, dość tak nieprzyjemnie. Mamy tutaj dość nieprzyjemną i straszliwą wizję przyszłości, gdzie człowiek rozmnaża się niczym roboty na specjalnej taśmie produkcyjnej. Rodzą się tutaj osoby idealne, tak idealne, bez wszelkich wad, bo te wszystkie wady genetyczne zostały przez biologiczne warunkowania jakby oddalone, nie ma czegoś takiego. No ale no powiedzmy sobie, to raczej nie będzie przyjemne społeczeństwo. No i taki człowiek dorasta właśnie w takim społeczeństwie totalnie wykastrowanym z takich wyższych uczuć. No dość nieprzyjemnie, ale jestem ciekawy tej książki. Obiło mi się też o uszy, że jest to lektura szkolna. Nie wiem, czy to prawda, ale nie wiem. Jak tak, to będzie pierwsza lektura szkolna, którą chcę przeczytać dobrowolnie, bo tak to nie. I to byłoby tyle z książek, które tutaj przygotowałem. Głosujcie, wybierajcie, piszcie w komentarzach, które książki mam przeczytać w kwietniu.
Jeśli nie będzie komentarzy, no to jakby sam sobie wybiorę te książki, ale mam nadzieję, że się postaracie i choć kilka komentarzy będzie. No i co? Marta dość ciekawie te książki poparowała, bo przeważnie jest tak, że jest książka, którą bardzo chcę już przeczytać i książka, którą odwlekam w czasie. Także zobaczymy, co wybierzecie. Możecie jeszcze pisać, które z tych książek chcielibyście, żebym zrecenzował tak bardziej dokładnie. Mam kilka książek na najbliższe recenzje, choćby nawet Ostatnia godzina, która tutaj sobie czeka. No, ale z tych książek też kilka chciałbym zrecenzować. Też wybrałem, ale zobaczymy, co wy chcecie. I takim to sposobem dotarliśmy do końca filmu. Mam nadzieję, że wszystko przekazałem, co chciałem przekazać. Wszystkim wytrwałym dziękuję za dotarcie aż do tego momentu. Jeśli jeszcze tego nie robisz, to nie zapomnij pozostawić subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić naszych kolejnych filmów. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!